Tłumaczy mi mężczyzna na telefonie, którego oglądam nagranie. Aż trudno w to uwierzyć, ale politycy Zjednoczonej Prawicy z działaczami P Z P N w kółeczku, przytuleni do siebie, trzymają się rękami w pasie i śpiewają ulubioną religijną pieśń Jana Pawła drugiego, czyli Barkę. Z głosów wynika, że przynajmniej kilka osób w tym gronie jest mocno wstawionych. Twarze i chwianie się na boki sugerują to samo. Na nagraniu nie widać innego punktu tej imprezy, sparingu bokserskiego. Mejza zaczął się przechwalać, że trenuje boks, więc Czarek rzucił do niego: chodź, zobaczymy, co potrafisz. Czarek był szybszy i sprawniejszy. Gdy Mejza odsłonił się, to strzelił mu plaskacza na twarz, mówi nasz informator.
E, I czego już nie było na filmie, to mm, później jeszcze miała taka sytuacja, że mm, dla zabawy prezes Kulesza i poseł Mejza mieli lekki sparring bokserski, który wygrał prezes Kulesza.